Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy Łomży, z całego serca dziękuję Wam za głosy, które oddaliście w pierwszej i drugiej turze wyborów prezydenckich Łomży. Dziękuję za ogromne zaufanie, jakim zostałem obdarzony. To dla mnie odpowiedzialność. To dla mnie zobowiązanie. Drodzy Łomżyniacy, wasze głosy, które zdecydowały o moim wyborze, potwierdziły, iż to, co prezentowałem w czasie kampanii, że moja wizja prezydentury, moja wizja pracy na rzecz Łomży i organizacji życia mieszkańców jest bliska waszemu sercu. Raz jeszcze dziękuję za to zaufanie i pragnę zwrócić się do wyborców, którzy oddali swe głosy na pana posła Lecha Kołakowskiego. Odnoszę się do waszej decyzji z szacunkiem. Zawołanie, z którym szedłem w czasie kampanii, jest dziś jeszcze bardziej aktualne. Wspólnie twórzmy przyszłość Łomży.